No.
On pokazał, jak to ładnie woda się stanie, te stare wersy.
Zobacz, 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 zobacz. Rzucaj, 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 rzucaj tam. Jest. Poszedł. Ależ. Witam na kolejnym filmie. Dzisiaj byliśmy z Pawełkiem na wodzie, na której jeszcze ja nigdy nie łowiłem. Od razu odpowiadam, że to nie jest dróżno i powiem wam szczerze, że próbowaliśmy na różne przynęty, ale jedna jedyna jakby pomogła nam, otworzyła wodę. Ja już w tym roku nie wierzyłem w kanibale. Myślałem, że to już jest ich czas przeminął w tamtym roku, ale ten kanibal dzisiaj znany i lubiany po prostu został, rozsmakowały się w nim. Spójrzcie na, na ranki. Brania były naprawdę efektowne. I zapraszam do oglądania tych branek.
No tu trzeba podrzucać ładnie, bo takich ładnych miejsc może być więc nie, nie być za dużo. Jest. Ciii. Ciii. Cicho, mały, cicho, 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 cicho. No i dobrze. Cieszę się. O, jaki ładny szczupaczek. Jest. O, ale widziałeś? Jest. O, ale widziałeś? No, ale wir. No, ale wir. Powinien wziąć. Ale jebnął po złości. Aż normalnie go...
Ładniejszy?
No, też taki względny. Jest ciężko stwierdzić teraz, bo to tylko wir zostawił, nie? Kurwa, Piotr. O ja... Zobacz, jaki wir. Ten już był naprawdę duży. Jest.
Podbierak?
No. Kurwa, wyłaź z tych roślin. Rośliny w las. Ole był, kurde. Ładny, co?
Bydlak.
<laughs> Nie wiem, chyba już go nie ma tam. Ale zobacz, że od brzegu nic. W sensie od wody jak rzucamy, nie? W strefie przy trzcinkach.
Tak.
Ole silny.
Masa czy...
Mam go, jest, jest.
Podbierak? Podbierak.
Daj go. Dawaj, dawaj, dawaj. O! Yeah! Brawo, piąteczka. O! O, a. Ładny, masz miarkę?
Nie wiem, wziąłem go jakoś przy ten, przy...
Kurde. Piękny. Ale mam wagę, wiesz?
trzy dziewięćdziesiąt osiem.
Nagrać, po prostu nagrać sobie klatkę wytniesz.
I nic nie, nawet nic nie, nawet, nie, nawet nie, wszystko się dobrze dzieje, nawet nie trzeba nic naciskać.
Ja wiem, tylko już się nagrywa normalnie.
Okej, tak, cały czas, bo cały hol był nagrany.
Dobra.
Dobra, wracamy go do wolności. Jeszcze przyłożymy sobie przy wędce, żeby zobaczyć. Piękna ryba. Powinno się urwać. Bolało? Jest. Zobacz. Widzisz wir?
Widziałem wiry, ale...
Kurde.
Podbierak? Podbierak, co? Czy nie?
Ale ładnie, co?
Podbierak?
Nie, nie, rękę go wezmę. Uuu. Oh yeah, siłaczny. Mówiłem, że tu będzie stał. Też ładny, nie?
O, ładny.
O, kolejny sześćdziesiąt pięć. Nawet więcej. Dobra, piękny. Szczupacinio. Kolejny. Bydlacinio. Im bardziej ona jest bezwładna, nie? Im bardziej robi takie nienaturalne ruchy, tym lepiej.
I najczęściej biorą, jak zrobię jakieś szybsze ruchy, nie pa. O, jakiś szczupak. Jak zrobię tak i ją puszczam.
A i wtedy zapadł.
Z opadu i ona na, uderza w, w opadającą. O, powinieneś mieć branie, tylko musisz szybciej odbijać, nie? Ten opad fajnie, żeby trwał długo, ale wiadomo, przez to, że są zaczepy, nie może być za długi, nie? Też są tutaj agresywne te szczupaki. Fajne te miejsca tu są.
Tylko chwilę muszę zrobić.
Pa, pa, pa.
Mam, mam, mam.
Jest, jest. Jest. U, jak ładnie wziął z daleka. Spokojnie go ciągnij. Nie bój się nic. Tam się nie przejmuj, to jest nieważne.
Jest.
Jedzie sobie ładnie w lewo. Się nagrywa, panie.
Co jest? Zepsuł się.
Ładnie idzie, co ty gadasz. Uuu. Nie walczy, nie walczy. O, to jest ładny szczupak. Nie walczy, nie walczy, a to jest sześćdziesiąt pięć. No jest. Wow. Gratulation.
Proszę Państwa, na łódce zameldował się pierwszy szczupak z tej wędki przy tej osobie.
Proszę państwa. Brawo, piąteczka. To jest to. Ładnie z daleka wibranie. O. Uuu, konkretny.